Jeśli tu jesteś, nie jest to przypadek. Wszechświat przywiódł cię w tym dokładnym momencie, jakby śpiewał stary sekret twojemu sercu. Anioły stróże przygotowały tę wiadomość, abyś usłyszał to, czego potrzebujesz. Nie to, co chcesz, ale to, czego dusza cicho pragnie. Weź głęboki oddech, czujesz? Jest obecność, która cię teraz otacza. Wołanie, wspomnienie, które uporczywie wraca. Bóg chce ci pokazać coś o tej osobie, która wciąż zamieszkuje twoje myśli. Ale najpierw powiedz mi, skąd oglądasz tę wiadomość dzisiaj? Jest ktoś, kto myśli o tobie w tej chwili, ale to, co ta osoba czuje, jest głębsze niż się wydaje. Uśmiecha się. Udaje, że wszystko jest w porządku, ale za tym uśmiechem kryje się ciężar, milczenie, które krzyczy, gdy nikt nie widzi. Czujesz to, prawda? Jakby część niewidzialna was wciąż rozmawiała, nawet bez słów, nawet bez obecności. Serce rozpoznaje to, co umysł próbuje zaprzeczyć. Ta osoba nosi wspomnienie was jak ktoś, kto trzyma starą fotografię w piersi. Nie pokazuje nikomu, ale też nie potrafi tego puścić. To jak zamknięte okno, które wciąż wpuszcza światło. Światło delikatne, uporczywe, które oświetla to, co pozostało niedokończone. Wiesz, kiedy wiatr zmienia kierunek i przynosi znajomy zapach? Tak właśnie ta osoba stara się cię odnaleźć w myślach. Nawet gdy próbuje iść naprzód, coś mocno ją ciągnie z powrotem. Wszechświat szeptał twoje imię w momentach rozproszenia, a jej serce odpowiada nawet nie chcąc. Są uczucia, które nie znikają. Mogą się ukrywać przez jakiś czas, ale wciąż pulsują w międzyczasie duszy. Ta osoba próbuje ukryć to, co czuje, przed innymi, a może nawet przed samą sobą. Ale są chwile, gdy milczenie staje się zbyt ciężkie i w tym momencie przypomina sobie o tobie z intensywnością, która niemal boli. Anioły pokazują, że jest coś, co nie zostało rozwiązane. Wiązanie, energia, która upiera się, by pozostać, nawet gdy odległość wydaje się ostateczna. Ty też to czujesz, prawda? Jakby coś w tobie wciąż czekało na wyjaśnienie, spojrzenie, gest mówiący: wciąż mi na tobie zależy. To połączenie nie jest zwyczajne. To jedno z tych spotkań, które wszechświat zapisuje, zanim drogi się skrzyżują. I gdy jedna osoba się oddala, druga wciąż odczuwa. Nie dlatego, że chce cierpieć, ale ponieważ dusza rozpoznaje to, co jest prawdziwe. Ta osoba stara się uśmiechać, zajmować umysł, podążać za rutyną. Jednak zdarzają się chwile, kiedy pustka uderza z siłą. Przypomina sobie twój głos, sposób, w jaki na ciebie patrzyłeś, rozmowy, które wydawały się nie mieć końca. A w środku płacze. Nie z widocznymi łzami, ale tym cichym płaczem, który mieszka w duszy, tym, który tylko Bóg słyszy. Może duma powstrzymuje ją przed zbliżeniem się, Może strach wziął górę, ale prawda jest taka, że w niej wciąż jest coś, co cię woła. I czujesz to wołanie, nawet gdy próbujesz je zignorować. Ile razy twoje serce zaczęło bić mocniej bez powodu, jakby coś przeczuwało? Ile razy myśl przyszła bez powodu w środku zwykłego dnia? Nic z tego nie jest przypadkiem. To znaki. Małe wiadomości od wszechświata, próbujące przypomnieć ci, że energia między wami wciąż żyje, wciąż pulsuje, wciąż oddycha. Są więzi, które czas nie jest w stanie rozerwać. I nawet gdy wydaje się, że wszystko się skończyło, coś w niewidzialnym wciąż pracuje. Bóg zna oba serca. Wie o zamieszaniu, milczeniu, o słowach, które utknęły w gardle. I mimo to On wciąż wierzy w siłę tego więzi. Ta osoba tęskni za tobą w sposób, którego nie potrafi wyjaśnić. Stara się przekonać, że pójście naprzód jest słuszne, ale są noce, kiedy budzi się, nie rozumiejąc, dlaczego serce ją ściska. Są dni, kiedy widzi coś lub słyszy piosenkę, a twoje imię pojawia się jak echo. To są chwile, w których prawda się ujawnia. Nie ta, którą pokazuje światu, ale ta, która żyje schowana za uśmiechem. A może teraz właśnie jest tak, uśmiechając się na zewnątrz, ale płacząc w środku, bo przypominanie sobie o tobie jest jak otwieranie starej szuflady serca. Są piękne wspomnienia, ale jest też tęsknota, żal i pytania bez odpowiedzi. Ta osoba myśli, czy w tym sercu jest jeszcze dla mnie miejsce? A twoje serce w milczeniu odpowiada, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Anioły mówią, że coś się przygotowuje. Duchowe spotkanie, głębsze zrozumienie. Zanim padnie jakiekolwiek słowo, zanim nastąpi jakiegokolwiek gest, wszechświat uzdrawia lęki i blokady, które was rozdzieliły. Ale żeby to nastąpiło, potrzebny jest czas. Oboje musicie zrozumieć, czego ta historia miała was nauczyć. Może chodziło o prawdziwą miłość, a może o naukę kochania siebie, zanim zaczniemy kochać innych. Co ważne, to, że nic nie poszło na marne. Każda cisza, każdy dystans, każda łza miała swój boski cel. Wszechświat nie marnuje spotkań, po prostu je przestawia, kiedy jest to potrzebne. Ta osoba tęskni za twoją energią, nie za tym, kim byliście, ale za tym, co razem reprezentowaliście. Spokój, zrozumienie, schronienie. I nawet jeśli stara się udawać obojętność, coś w niej wciąż się rozświetla, gdy myśli o tobie. Ludzkie serce to tajemnica, której nawet czas nie potrafi odszyfrować, ale niebo rozumie. A w tej chwili są anioły, które wstawiają się, żeby ten ból przekształcił się w światło, by miłość przestała być nieobecnością i znów stała się pokojem. Czy czujesz to?
Delikatne ciepło, łagodny dreszcz, dobra obecność otaczająca cię teraz. To wszechświat mówi, nic nie jest stracone, wszystko po prostu się przekształca. A jeśli tęsknota dociska, to znak, że wciąż jest coś żywego w środku, coś, czego czas nie mógł zgasić. Może to, co przeżyliście, nie musi wrócić w tej samej formie, ale coś nowego może się narodzić z tego wspomnienia. Bo kiedy miłość jest prawdziwa, nie umiera, tylko zmienia formę. Są chwile, kiedy ta osoba zamyka oczy i wyobraża sobie, jakby to było, gdyby wszystko poszło zgodnie z planem. Widzi sceny, uśmiechy, niespełnione obietnice, a wtedy jej serce wypełnia smutna czułość, jakby trzymała to, co już minęło, ale nie mogła tego puścić. Anioły mówią, ta historia wciąż oddycha, ale zanim dojdzie do jakiegoś spotkania, oboje muszą się najpierw odnaleźć w sobie. Bo tylko serce w pokoju może podtrzymać prawdziwą miłość. Więc jeśli teraz tęsknisz, nie obwiniaj się. Tęsknota to tylko odbicie miłości, która wciąż żyje. A miłość, gdy wychodzi z duszy, nigdy nie jest daremna. Podziel się w komentarzach. Czy wierzysz, że dwie dusze mogą się rozpoznać nawet po dystansie? W powietrzu jest ciężar. Coś, co pozostało zawieszone między tym, co zostało powiedziane, a tym, co utknęło w milczeniu. Ta osoba się oddaliła, a ty próbujesz zrozumieć dlaczego. Jednak w głębi serce wie, to nie był brak miłości, to był strach. Strach przed zbytnim odczuwaniem, strach przed oddaniem się i utratą kontroli, strach przed zobaczeniem siebie w twoich oczach i niewidzeniem samego siebie. I wtedy nastąpiło oddalenie. Przestrzeń pełna pytań bez odpowiedzi. Pustka, która mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. Milczenie między wami jest gęste. Na zewnątrz wydaje się spokojne, ale w środku kryje burzę. Ta osoba stara się przekonać siebie, że tak było lepiej, ale jej serce się z tym nie zgadza. Toczy się w niej walka między tym, co czuje, a tym, co uważa, że powinna zrobić. I być może w pewnym sensie ty również toczysz tę samą bitwę. Między podążaniem a czekaniem, między zapomnieniem a wiarą, że los wciąż ma coś do zaoferowania. Anioły pokazują, że wokół tej historii krąży energia niepewności. Mgła, która myli, która uniemożliwia obu zobaczenie drogi z jasnością. Ale za tym wszystkim kryje się cel, bo czasami milczenie jest jedynym miejscem, w którym Bóg może mówić. Ta osoba słyszy własne sumienie, stara się kierować rozumem, ale serce nie przestaje nalegać. Ona czuje twoją nieobecność w szczegółach, przy słuchaniu muzyki, przy widzeniu czegoś prostego, przy spacerze po miejscach, które skrywają wspomnienia. I chociaż stara się zająć myśli, Energia uporczywie wraca. Czy ty też to już czułeś? To myślenie, które przychodzi bez ostrzeżenia, to tęsknota, która nie ma pory, to przeczucie, które nie odchodzi. Może to wszechświat próbuje połączyć to, co wciąż wymaga uzdrowienia. Ale konflikt jest wielki. Ta osoba boi się znowu otworzyć. Boi się być osądzoną, nie być zrozumianą, pokazać swoją ukrytą wrażliwość. Dlatego woli milczenie. Milczenie, które obciąża, które rani, ale wydaje się bezpieczniejsze niż mówienie prawdy. A prawda jest taka, że ona tęskni. Tęskni za twoją obecnością, twoim sposobem bycia, twoją energią. Czuje jednak także winę. Winę za to, że nie była jaśniejsza, że zostawiła cię bez odpowiedzi. Wie, że coś pozostało niedokończone i to ją niepokoi. W chwilach samotności ta osoba rozmawia z Bogiem. Prosi o znaki. Pyta, czy zrobiła to, co należy, czy jest jeszcze czas, czy wszechświat pozwoli na nowy początek. I wtedy zbliżają się anioły. Pokazują wspomnienia, emocje, uczucia, które upierają się, by wrócić, nie jako kara, lecz jako nauka. Bóg nie działa przypadkowo. Każde milczenie ma cel, a czasami oddalenie jest jedyną drogą, by obudzić to, co było uśpione. Ta osoba jest wzywana, by spojrzeć w siebie, aby zmierzyć się z cieniami, lękami, dawnymi ranami, które wpłynęły na wybory, bo prawdziwa miłość wymaga odwagi. Odwagi, by zobaczyć siebie takim, jakim się jest, by wybaczyć sobie, by pozwolić sobie na nowy początek. I ty również jesteś w tym procesie. Wszechświat przyprowadził cię tutaj, by przypomnieć, że milczenie to nie brak obecności, to przygotowanie. Wszystko, co teraz jest wstrzymane, tak naprawdę jest dostosowywane. Bóg ustawia serca, leczy to, czego czas nie zdołał uzdrowić. Ale aby ta energia mogła się poruszyć, trzeba uwolnić ciężar. Uwolnić winę, oczekiwania, potrzebę kontrolowania czasu. Co, co dusza wraca w odpowiednim czasie, a to, co nie wraca, to dlatego, że już spełniło swoją rolę. Ta osoba tęskni za tobą, ale wciąż nie znalazła odwagi, aby się otworzyć. Patrzy na przeszłość z tęsknotą i żalem, ale nie wie jeszcze, jak się zbliżyć bez strachu. Dlatego wszechświat działa w milczeniu, leczy, przygotowuje, dojrzewa jej serce. A twoją rolą teraz jest ufać. Ufać, że nic nie ginie, gdy jest prawdziwe. Ufać, że Bóg wie, co robi, nawet gdy wszystko wydaje się stać w miejscu. Miłość, gdy jest prawdziwa, nie potrzebuje pośpiechu, potrzebuje wiary. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddala z powodu strachu, a nie braku miłości? Więc wiedz, ta osoba uczy się radzić sobie z tym strachem. Musi zrozumieć, że miłość to nie więzienie, to droga. A ta droga, prędzej czy później, zawsze wraca do punktu wyjścia. Anioły pokazują, że coś ma się ujawnić. Może to być spotkanie, wiadomość, niespodziewany gest, ale przed tym wszechświat chce, żebyś się wzmocniła. Chce, żebyś przypomniała sobie, kim jesteś i ile zasługujesz na prawdziwą miłość. Nie noś bólu sama sam.
Pozwól, aby Bóg przekształcił to, co dziś wydaje się końcem, w nowe początki. Miłość nie poszła na marne, była nasieniem, a każde nasienie potrzebuje ciszy ziemi, zanim zakwitnie. Teraz zamknij na chwilę oczy. Poczuj, co serce chce ci powiedzieć, bo kontynuacja tej historii wciąż jest pisana. Nie przez ludzkie ręce, lecz przez ręce boskie. Coś się teraz porusza, nawet jeśli oczy jeszcze tego nie widzą. Wszechświat działa w milczeniu. Bóg szyje losy niewidzialnymi nićmi. Nic nie pozostało w miejscu. Miłość jest uzdrawiana. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. Więcej niż chce poczuć. W chwilach rozproszenia twoje imię pojawia się jak echo, a wewnątrz coś w niej się zapala. Stara się to ukryć, ale są wspomnienia, które nie znikają. To korzenie. To stare modlitwy, które wciąż żyją w sercu. Anioły stróże pokazują, ta historia wciąż żyje. Nawet w oddali między wami jest energia. Węzeł, który się nie zerwał, tylko zasnął. Czujesz? Czasami serce zaciska się bez powodu. To wezwanie tej więzi. Wszechświat delikatnie dotyka cię, przypominając, że prawdziwa miłość nigdy nie jest zapomniana. Bóg przygotowuje spotkanie, może nie w stary sposób, ale w odpowiedni. Wtedy byłeś niedojrzały. Teraz będzie dojrzałe, szczere, czyste. Ta osoba tęskni za tobą, ale boi się intensywności przeżytych chwil. Boi się powtórzenia bólu. Dlatego się ukrywa, milczy. Jednak milczenie zaczyna znikać. Anioły mówią, coś nowego rodzi się w jej sercu. Cień ustępuje miejsca światłu. Strach zamienia się w odwagę. Miłość się nie skończyła, jest odbudowywana. Oszlifowana przez tęsknotę, czas i modlitwę. Znasz tę piosenkę, ten numer, który się powtarza, ten sen, to są znaki. Wszechświat szepce, to się nie skończyło. A gdy moment nadejdzie, wszystko wyda się naturalne. Spotkanie, spojrzenie, słowo i serce rozpozna, to był czas Boga. Czy wierzysz, że milczenie też mówi? Bo teraz krzyczy miłość. Nic, co było prawdziwe, nie zaginęło. Co należy do duszy, zawsze znajdzie drogę. A przeznaczenie już zaczęło się na nowo pisać. Zamknij oczy. Oddychaj powoli, poczuj, co wibruje w tobie. Ta osoba uśmiecha się na zewnątrz, ale płacze w środku. Płacze z tęsknoty za twoją energią, twoim spokojem, twoją obecnością. Nawet jeśli duma próbuje to ukryć, jej serce nadal cię szuka. Miłość się nie kończy, tylko zmienia formę. To, co dzisiaj wydaje się oddaleniem, to przygotowanie. Bóg leczy to, co strach zranił. Każda łza była nasionem.
A teraz nadszedł czas zbiorów. Anioły pokazują horyzont, który się otwiera. Światło wraca, by dotknąć tego, co było uśpione. Ty i ta osoba jesteście prowadzeni ku nowemu rozdziałowi, lżejszemu, bardziej świadomemu, prawdziwszemu. Byłeś latarnią w cieniu tej osoby, nawet z daleka twoje światło pozostało. I to światło wszechświat używa teraz, by na nowo wzniecić miłość. Coś, co było duszą, nigdy nie zostanie zapomniane. Wszystko, co narodziło się w prawdzie, wraca w pokoju. Żadna odległość nie zmazuje tego, co jest prawdziwe. Wszechświat ponownie ustawia serca, które się odnajdują. Miłość, która pochodzi od Boga, nigdy nie ginie. Ona tylko czeka na właściwy czas, by znowu zakwitnąć. Zatem zaufaj. Nawet jeśli cisza wciąż boli, jest to gleba, w której Bóg sadzi nowe początki. Spokój, który przychodzi po burzy, będzie twoją nagrodą. Cisza także jest modlitwą, a wiara to niewidzialna nić, która szyje to, co niemożliwe. Kiedy ta osoba będzie gotowa, wszechświat stworzy spotkanie i zrozumiesz, że nic nie poszło na marne. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie, to dlatego, że wszechświat tak chciał. Nic nie dzieje się przypadkowo. Może to był sygnał, którego twoje serce pragnęło. Anioły stróże otaczają cię teraz, mówiąc: wszystko się ułoży, spokój jest w drodze. Napisz w komentarzach, które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemawia. Może to być wiara, nadzieja, miłość, uzdrowienie, ponowne spotkanie. Słowo, które przyjdzie, będzie wiadomością wszechświata dla ciebie. I opowiedz mi też, wierzysz, że prawdziwa miłość znajduje drogę nawet po rozłące? Jeśli ta wiadomość miała sens, zostaw swój like. Podziel się z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to, co usłyszałeś teraz. Może serce tej osoby także prosi o znak. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie wiadomości, pełne światła i boskiej obecności, zapisz się i aktywuj dzwoneczek. Każdy nowy film będzie duchowym uściskiem, szeptem aniołów dla twojej duszy. Zanim zakończysz, przyjmij to przypomnienie z nieba. Życie zawsze jednoczy to, co strach rozdzielił, a kiedy miłość jest prawdziwa, wraca w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób. Weź głęboki wdech, poczuj miłość Boga otaczającą cię. Poczuj, że wszechświat przygotowuje cię do nowego. Nic się nie skończyło, tylko zmieniło formę. Cisza dzisiejszego dnia będzie odpowiedzią jutra. Napisz w komentarzach swoje słowo duszy. Niech wszechświat cię usłyszy. I pamiętaj, coś, co jest światłem, nigdy się nie traci. Po prostu czeka na odpowiedni moment, aby znów zabłysnąć.